Dzień dobry widzowie, na moim kanale z tej strony Kaspian Sobota i dzisiaj gramy z Hubertem. Przywitaj się.
No. Tworzę parkour, mało mały.
Bo my gramy właśnie z Buduj Wieżę, to co chyba wam pokazywałem.
Łe.
Więc...
Pokazywałeś?
Co?
Pokazywałeś?
Chłopie, mam więcej filmików niż, niż prawie... Nie, nie chcę. Znaczy, zobaczę, ile mam już filmików. I polecam subskryb- subskrybować ten kanał i subskrybować Huby R P K.
Bo ja mam już prawie sześćdziesiąt, wbijamy stówkę, a nie umiem. Bo nikt nie chce się wyklipować. <laughs>
Wbija, dawaj, wbijam, dawaj wbijamy, u nie, dawajcie wbijamy u niego s, s, tysiąc, tysiąc, a wtedy pokazuję swoją twarz.
Tysiąc, tysiąc będzie zarąbiście.
A jak w tysiąc wbijemy, to wtedy, jak tysiąc wbijemy, to wtedy pokazuję swoją twarz, Hubi, może też Hubi pokaże,
No ja, no ja, no ja tak, ja, ja chyba ja.
ale to on na swoim kanale pokaże, a ja na swoim. Jak my wbijemy tu jakieś subskrypcje w ogóle, jak będzie, o kurna, pięćdziesiąt subskrypcji.
Bo ja sieć!
Jak będzie pięćdziesiąt subskrypcji, pokazuję.
Ja subskrypcję.
Jak będzie pięćdziesiąt subskrypcji, to...
D- d- Dajcie żulikowi, d- dajcie żulikowi subskrypcję.
<laughs>
<laughs>
I najlepsza rzecz, co możecie zrobić, to polajkować też.
Tak, to trzeba zrobić na pewno.
To właśnie. Więc pierw jak zoba- zobaczysz ten film i oglądasz go teraz, to lajkuj.
Zasubskrybuj.
I lajkuj. No i lajkuj, kurna. Ała.
Bo trzeba lajkować. Bo filmiki, jak ktoś się stara, trzeba lajkować.
Właśnie, bo ja lajkuję jego filmiki. Wszystkie polajkowałem.
Co?
<laughs>
Na serio?
Tak, znaczy nie wszystkie, tylko niektóre po... Prawie nie wszystkie.
Jej, mam lajki.
<laughs> Więc, więc polecam subskrybować i subskrybować i dawać lajki.
Dużo lajków. Bo ja lubię lajka.
Ja też. Dobra. A myśleliś...
Bo lajk być super.
Oni myśleli, wiesz co?
Co wy myśleli?
Że ty zginęłeś, bo nie, nie nagrywasz nic.
Na pewno, na serio tak myśleli?
Nie no, ja im to powiedziałem, bo ja myślałem, że zginąłeś.
To to było głupie.
Że ty może <laughs> nie będziesz nagrywał już.
Nie no, że ja, ja nie żyję, ja nie żyję. I jakby ktoś by mi coś zrobił, od razu by mnie oddał.
Bo jestem gazołą życia.
<laughs>
Mnie by oddali od razu. <laughs> Ale taka prawda, no. Taka prawda. Co? Otwórz nam dom. Poczekaj. Ja wytrzymam. Co robi wiadro farby?
To może przemalować ściany. A co?
Nie potrzebuję tego.
A co jest do kupienia?
Bo jest w sklepie. Poczekaj na chwilę. Skoki piłkowe. Kupujemy.
No nie ma tego. Kłamałeś mnie.
Jest farba.
Nie ma. U mnie nie ma. No dlatego, że my może mamy osobno.
Duże kupujemy, duże piłeczki, duży cynkler jakiś.
<laughs>
Podstawowe skoki.
O kuź. A Nikodem nie należy do naszego składu.
Drzewko! Ja chcę drzewko.
Ale hub... Ale Hubi dołącza do naszego składu. Znowu.
E, gdzie jest drzewko? Ja chcę drzewko.
Nie ma dziewka. Dziwka. Ej! Sorry!
Gdzie?
Sorry! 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 Sorry.
A co zrobiłeś?
Powiedziałem dzi.
A co dzi?
Dziwy. Czekaj, ja bym musiał... E, czekajcie na chwilę, widzowie. Dobra, już jestem. Mus, musiałem powiedzieć Hubertowi, co właśnie powiedziałem.
Ej,
Przypadkiem.
to nie było dobre.
Właśnie.
To nie było dobre, to było wręcz okropne. Więc nie mogliście tego słyszeć.
Je... Dobra. E, proszę, nie dawajcie mi bana.
Nie. Nawet te lubulce.
Bo zagrajcie za nami. Za nami, no kurna.
Będzie nam smutno.
Właśnie, mi też mega smutno.
Więc nie możecie. Prawda?
Prawda?
Nie mogę.
Ej, idziesz do mojego parkura?
Już idę.
Czekaj na mnie, bo ja tylko muszę zejść, przejść go. Przejdę go i możemy przechodzić razem.
Ja, mój parkour będzie bardzo trudny, bo to jest płotek, żebyś nie mógł oszukać.
O, tu jest ściana, ja, ja tu głupek.
Dobra. <laughs>
Ja przecież mam ścianę. Ej, ale w tej grze zauważyłem, że się bardzo łatwo rozwija. Prawda? W tej grze się bardzo łatwo rozwija.
Co?
Mhm.
Ej, no ja tego nie umiem zrobić. Jak ja to mam niby zrobić?
Nie pytaj się mnie. I tutaj i pyk. Da się, da się.
Mam!
To nie jest wcale trudne.
Kurwa. <laughs> I ten ja kuła. Nie banujcie.
Nagle ja. Czemu nie?
Kurna!
<laughs> Nie chciałem.
Aaaa!
Jezu. A to jest tutaj, żeby nie można było skoczyć.
Wkurza mnie to. Nie, baby, baby.
O, jest blok śmierci.
Baby, baby, one for time.
Skoczyć.
Pik. Ej, wiesz, jaki jest plus, że możesz tak zrobić. I przejdziesz to. Baby, baby.
Babia, nie osłuchuj, proszę. To jest blok lodu, pamiętaj. Z blok lodu.
No i co?
No i się będziesz ślizgał na bloku lodu.
Nie.
I ja tu, pos- i ja tu jeszcze postawię te bloki uszkodzenia. To nie wiem, czy, czy, czy to będzie hard mode.
Znikają.
Na samym początku będzie tak luzik, arbuzik, a nagle tu, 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 tu. Nie ślizgamy się na lodzie?
Co?
Ślizgasz się na lodzie. Ja, ja to chciałem specjalnie dla ciebie przetestować, że, się, że ślizgasz się po lodzie.
Co jest do kupienia?
O no, lód jest, a ja lubię lód i wodę, i, i dwa bloki uszkodzenia, i, i ten, i, i, i spirala, ale ja nie mam pieniędzy.
Jak, jak, jakby, jakby mogło, to ja bym ci dał bilion. I nie kłamie.
Dobra, i tak, mnie stać, mnie stać na spiralę.
Stać? Czy nie?
Spirala, spirala, spirala. Nie ma spirali.
Debil.
Zrestartował się idealnie, jak to zdobyłem.
Dobra, robisz tego parkura.
Zami, zam, zanikanie. Co to jest zanikanie?
Znikanie, czyli to, ten blok znika potem, jak dotkniesz go.
No to mam cztery lody.
I to będzie bardzo trudne, bo to nie będzie mościk z tego lodu. I nie będzie tu barierek. To będzie zby-, to będzie ten. To będą po prostu tak będziesz takie jak to. To nie będzie łatwe. O ja! No i widzisz, to nie jest łatwe.
Patrz na to.
Jest chociaż mam pytanie, szkoda, że ten parkour jest taki malutki tutaj.
No bo to możesz rozwiększyć, debilu. Tak ja mam.
Można, można rozwiększyć to tutaj, żeby to było tutaj dłuższe?
No nie, nie tak, ale zobacz. Zobacz jak ja mam.
Wiem, ale ja chciałbym, wiesz, bo tutaj to już trochę słabiej, bo patrz, tutaj już nie mogę dalej.
Możesz, bo tutaj możesz też zrobić na tym. Na tym właśnie.
No muszę teraz wyżej to robić.
Nie musisz.
Muszę. Muszę teraz pójść y, to, y, trochę schodkowo.
Ej, ja dasz mi lajka?
Dobrze.
No to dobrze. Dlatego dobry dla...
Wywaliłem się. Czekaj, y, muszę tutaj wziąć...
Kurwa. Kurwa. Kurwa.
Nie klnij na filmie.
<laughs> Ej no, ale jak ja to mam przejść?
Aha. Nie wiem, patrz. Żeby tutaj nie można było oszukiwać, ja to zrobiłem. To jest takie zabezpieczenie.
A jak to zrobić niby? To byś musiał to odblokować. Bo tego tak nie zrobię. Jaki... <laughs>
Nie da, ej, to się nie da. No to tutaj nie może to być, ale nie będziesz oszukiwał.
Nie.
Ale ja sobie, a nie mogę, nie mogę oszukać. Łe.
<laughs> No to, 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 to.
Ale ten parkour nie jest jakoś łatwy.
Jest łatwy meże.
A wiesz, to jest, jest to całkiem trudne w tym parkurze?
Co?
Tutaj ten początek, ten, ta ten laser jest tutaj trochę trudny.
Ej, przejdziesz mój parkour, proszę.
Tak, a, a mogę najpierw zbudować mój na, na ten czas?
No.
A idź, dobra.
Dobra, no i tutaj ściana już nie przeskoczysz, nara. No i pyk, pyk, pyk. O, o Jezu, kol, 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 kol. A, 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 a jak to się robi?
Baby, baby, one full time.
Ja chcę ulepszyć wieżę.
Dobra, chodź tu. Idziemy do mojego parkura.
Jej, mam wysoką wieżę.
No chodź, idziemy, możesz, może, mogę, chodź do mojego pierw.
Dobrze.
A pierw polajkuj.
Super to jest. Muszę ci dać lajka.
E, kt-
Nie udało się polubić wieży. <laughs> A udało się.
Dobra, idziemy skrótami, czy idziemy tak?
A, e, ja to... E, nie, nie idziemy. Ej, co to jest?
No to są skróty. A to nie wiem, po prostu dla beki to postawiłem. Dobra, ja idę skrótami, chodź.
Aha, tutaj są... Gdzie są, gdzie są skróty?
No tymi schodami.
Aha, tymi, ale tymi schodami z piłek?
Nie, tymi schodami. To są skróty.
Tak, tymi schodami z piłek jest chyba szybciej.
Na spik.
Jest to jakiś blok znikający.
Tak. Na samej górze.
I fajnie się skacze po twoim parkurze. O, no i tutaj trzeba robić yy, trzysta sześćdziesiąt.
No i właśnie tu jest blok zniknięcia.
O Jezus!
Spadnęłaś?
Spadłem.
Ej, pierwszy raz ktoś u mnie spadnął.
Znaczy, sorry, bo ja spadłem, bo się... Bo, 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 bo ten twój jeden... Ta twoja jedna ścianka się zbugowała.
Nie, bo to właśnie tak ma być, bo ta jedna ściana, ta jedna ściana właśnie jest przezroczysta i, i przez nią można przenikać się.
Ale nie, nie, nie chodziło o to, że, że, że mi łeb wpadł w tą ścianę.
Aha, dobra.
Że mi łeb wpadł w tą ścianę i się mi się zacisnęło i mnie wydupiło.
Właśnie ja też, ja właśnie też poleciałem na sam dół.
Powietrze.
Ej, poczekaj na mnie.
No i znów tak się zrobiło. Przecież to musi naprawić. Bo mi w łeb tu wchodzi.
Ale co ja mam?
A nie wiem, czy teraz mi nie wejdzie. A ja na serio nikt nie umiał ci tu ten spaść? E, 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 z kim w to grałeś jako jedyny?
Ale co? Nikodemem.
O, no to y, ja myślałam, że to z, z Nikodemem i Maksimem.
Nie, z Maksymem nie gram.
Bo Maksim y, już jest taki... No Maksim o, y, zaczy, zaczyna powoli obrażać każdego.
Przecież on... Ja raz go przezwałem i on poszedł do, te, do sądu z tym.
A człowieku, ty miałeś, jeżeli wiesz, jak tu miałeś dużo problemów z tym, z Patrykiem, jak ci się włamał na konto.
Nam, napisałem mu hej, gnoju z Ukrainy. A ten mi napisał...
No a taka prawda, no jeju.
Ja napisałem... I on napisał, hej grubasie, jak tam życie? Co, dzisiaj zjadłeś piętnaście Big Maców?
I wiesz co? Ale taka jest prawda, że ten, że ten. Przy, y, kiedyś, y, kiedyś nas pozabijali. Teraz, teraz im pomagamy i znów zaczynają nami rządzić.
Chłopie, jak, te, jak teraz ktoś powie, że mam iść po to, to ja, mam, ja mu po prostu dam w pierdol.
Człowieku, ale patrz, Ukraina nas pozabija nam tyle ludzi i jeszcze my mamy pomagać. A jak jej pomo- pomagamy, to teraz ona zabija nas jeszcze raz, ko- kolejny raz.
Ja, ty wiesz o tym, że ja nagrywam film?
Aha.
I mogą tu Ukraińcy słyszeć.
To zrestartujesz. To go zrestartuj.
Prywiet Kakaśka. Ukraina to dla was. Prywiet Kakaśka.
O Jezu, ej, przeszłem to.
Na razie wiem, bo to jest na razie ten parkour. Jak przeszłeś kaj, ty niby jesteś.
Zdobyć rzeczy?
Gdzie ty jesteś niby?
Zdobyć rzeczy.
I na dzisiaj kończymy to. Nara!